Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
W naszym studiu Paweł Olechnowicz, prezes Grupy Lotos, prywatnie mieszkaniec Elbląga, rozmawia Leszek Szmidtke.
Dzień dobry, panie prezesie. I od tego Elbląga zaczniemy w takim razie.
Dzień dobry.
Elbląg jest dobrym miejscem do spania, a do pracy trzeba jeździć gdzie indziej. No bo jak powinno wyglądać gospodarka miasta yy, prawie nadmorskiego i blisko granicy?
No nie wiem, czy akurat to, o co pan chce zapytać, to związane jest z gospodarką miasta czy Elbląga. Tak podejrzewam, że w pytaniu jest coś...
No ale jest takie, ta, taką trochę sypialnią także dla Gdańska.
Dla mnie, dla mnie tak, bo ja dojeżdżam od jedenastu lat do Gdańska, ale, ale na dzisiaj świat to jest świat, to jest globalna wioska, więc Polska, Elbląg, dojeżdżanie do, do Gdańska, do pracy to nie jest to problem, czy do Gdańska, czy do Olsztyna.
Ale nie tylko dla pana.
Najlepiej by było, gdyby praca była dla ludzi mieszkających w Elblągu, w Elblągu i blisko w okolicach, ale, ale to, to nie ma. Świat się zmienia, Europa się zmienia. W związku z tym jest kwestia skomunikowania się tylko i odpowiednich wyborów, doboru miejsca pracy, zakładów, które się tworzą. Pytanie, ile tych miejsc pracy jest, czy one są i to, i to jest problem, tak? Jeżeli jest bezrobocie duże i rośnie, to znaczy, że i w tym, w tej miejscowości, i w środowisku nie dzieją się sprawy tak, jak się powinny dziać. I, no i tutaj Elbląg trzeba rozpatrywać w taki sposób, dlaczego jest tak wysokie bezrobocie i czy da się zrobić coś więcej, żeby było lepiej.
Ale to są też pewne wybory władz samorządowych. Wprawdzie przez rok wiele zrobić nie można, ale, ale trzeba też dokonywać cały czas pewnych wyborów, także tych strategicznych.
Ale trzeba wziąć pod uwagę proces historyczny, tak? Historia krótka, co prawda, bo naście, dwadzieścia lat zmian układu terytorialnego Polski, nowe województwa, a to powoduje, że inaczej zarządza się w regionie, nowe służby, nowe myślenie, nowy, nowy, nowa ustawa samorządowa.
Stare przyzwyczajenia.
No tak, ale jak pan to zmieni? Co pan myśli, że tak jak Jan Pietrzak mówił kiedyś, że jak naród zawinił, to naród wyrzucić, a rząd zostawić? Nie da się te, tego tak zrobić. Ewolucyjnie zmieniamy, e, idziemy w kierunku demokratycznego państwa i demokratyzacji wszystkiego, a po drodze mamy stare przyzwyczajenia, e, trochę pomysłów na systemowe rozwiązania, więcej na e, takie koleżeńskie i inne. To trzeba zmienić pomalutku w czasie, zmienia się tak na całym świecie, więc i u nas też. Idzie, idzie według mnie dobrze i jest całkiem ciekawy postęp, tylko jesteśmy trochę niespokojni.
Panie prezesie, jest pan menedżerem.
Chcielibyśmy natychmiast widzieć to, co widzimy u sąsiadów, którzy przez dziesiątki lat mieli szansę zbudować to wcześniej.
Panie prezesie, jest pan menedżerem jednej z największych spółek Skarbu Państwa, mieszkańcem Elbląga, no i ma pan swoje przemyślenia związane z tym, czy Elbląg powinien się być sypialnią właśnie, czy miastem handlowym, miastem przemysłowym,
Elbląg powinien być ciekawym miastem. Ja bym wrócił do historii.
turystycznym.
To jest miasto po, położone na szlaku handlowym, północ, południe, wschód, zachód. Myśmy w tym okresie historycznym trochę poszli w innym kierunku, zaczęliśmy się bać sąsiadów, zaczęliśmy się zamykać. Wiele powodów, wiele przyczyn. Powinniśmy teraz, kiedy jesteśmy członkiem Unii, członkiem NATO, kiedy wiele nam nie grozi, być otwarci również i w skomunikowaniu się. I Elbląg powinien nie budować swojej przyszłości jako, powiedzmy, takie miasto na drodze, na szlaku z Kaliningradu do Gdańska, ale Gdańsk głównym miastem, tylko Elbląg. Więc takie miasto czy rejon, bym powiedział, bo miasto okolice handlowo-turystyczne i fantastyczne miejsce. Tutaj się nie zbuduje wielkiego przemysłu. Oczywiście drobny przemysł, drobne jakieś zakłady, usługi. To jest to, co powinno się rozwijać. Szlak komunikacji wodnej. Wielu mówi o tym, że, że kierunek, nie wiem.
Czyli przekop.
Ja mam wątpliwości co do dzisiejszego, dzisiejszej komunikacji. Dla mnie dyskusja na temat przekopu nie jest prowadzona w sposób, powiedzmy, taki odpowiedzialny dla Polski. Niech fachowcy się wypowiedzą, ale według mnie komunikacja wodna z Gdańskiem, Gdynią, Trójmiastem to również małe jednostki, które mogą towary przewozić, ale również ta żegluga prywatna, więc niewielkie statki, niewielkie okręty, tylko, tylko raczej jachty. Bardzo ciekawa komunikacja, a to, co powoduje ruch, to uaktywnia, uruchamia różne inicjatywy i, i będą sprawy dziać się o wiele lepiej. Jakieś centrum handlowe nie w Elblągu, nie w środku miasta, żeby pozatykać tylko pod Elblągiem, może właśnie na szlaku wodno-drogowym. Coraz lepiej Elbląg zaczyna być skomunikowany lądowo. Może tak, taka S K M K, która połączy Gdańsk z Elblągiem, a to da szybsze połączenie Elblążan i ludzi z okolicy również z portem lotniczym.
w Gdańsku. To, to jest potrzebne. Ludziom są potrzebne.
Znaczy nie wszystko może zrobić samorząd, nie wszystko może zrobić prezydent, natomiast wiele może zrobić.
Oczywiście. Oczy, oczywiście, ale bardzo wiele można zrobić. Trzeba mieć odpowiednią strategię dla rozwoju danego środowiska, danego regionu, danego miasta, dobrze ukształtowaną i krok po kroku ją realizować.
Pan realizuje swój pomysł na grupę Lotos i teraz usłyszeliśmy o nowym programie Lotosu na najbliższe dwa lata. A tam między innymi, panie prezesie, morski terminal przeładunkowy na Martwej Wiśle, budowa konsorcjum do przewozów kolejowych, bo Lotos Kolej to za mało, paliwo lotnicze już jest, do tego petrochemia, wydobycie, oczywiście rozwój sprzedaży i generalnie wyciśnięcie więcej z insta- istniejących instalacji. Jak pan chce te plany sfinansować?
No to, to nie jest tak, to nie jest coś nowego, co, co gdzieś tam powstaje w, w umysłach kierownictwa, menadżerów Lotosu albo moim. Tylko to, tylko to jest...
O terminalu wcześniej nie słyszałem.
No tak, bo nie mówiliśmy. O terminal, projekt ten realizowany jest chyba od czterech lat. I chcemy w tej chwili zaktywizować działania, żeby już zakończyć tę realizację tego projektu i uruchomić komunikację wodną. No, tutaj morską też bardzo nam potrzebne. Jesteśmy coraz bardziej rozbudowani. Jeżeli będziemy realizować projekt petrochemiczny, nam ta logistyka morska jest bardzo potrzebna na małe jednostki, które będą bezpośrednio od naszych nabrzeży, od naszego nabrzeża wypływać na drogę morską.
A wrócimy do tego sfinansowania.
A finansowanie na dzisiaj przy tym poziomie rozwoju jesteśmy w stanie realizować projekty w strategii zawarte do roku dwa tysiące piętnastego szesnastego na, na około sześć miliardów złotych. Jest pytanie, czy te duże projekty, o których mówimy, jak petrochemia, będą realizowane na naszym bilansie, niektóre projekty poszukiwawczo-wydobywcze, czy będą realizowane z partnerami. Myślę, że będą realizowane z partnerami, gdzie oczywiście, że trzeba podzielić się zyskami, tymi, które będą, ale trzeba widzieć te zyski, natomiast trzeba widzieć możliwość no, dojścia do tego kawałka ciasta i, i dopiero jego podziału, więc czy jesteśmy w stanie sami, czy trzeba dobrać odpowiednich, odpowiedzialnych partnerów, żeby potem te zyski mieć i się tymi zyskami podzielić. Myślę, że tutaj właśnie mądrość nasza polega na tym, że wybieramy projekty, które szybciej będziemy realizować z partnerami, którzy, którzy mają i wiedzę, i pieniądze i dają możliwość wejścia szybciej na rynki i zdobycia lepszej pozycji i również wzmocnienia naszej marki, tak jak chociażby wejście na lotniska z firmą B P i wzmacnia naszą markę i od razu daje możliwość no, tankowania linii, tankowania przewoźników, którzy pewnie do samego Lotos, do samego Lotos Tanku by nie przyszli.
Panie prezesie, pan wielokrotnie wspominał o tym, że pewną słabością Grupy Lotos jest własne małe wydobycie, dostęp do złóż. No, tych krajowych złóż nie ma zbyt dużo w waszym posiadaniu koncesji. Doświadczenia norweskie niezbyt udane. Jak będą dalsze wyglądały w takim razie plany? Jak będziecie dalej to chcieli realizować?
Bez zmian. Doświadczenie norweskie nas uczy, że tego, że to jest biznes bardzo ryzykowny i mały błąd na projekcie w naszej skali niemałym może spowodować kłopoty dla całej firmy, całej organizacji. Tak to jest. Wypadek w Zatoce Meksykańskiej na platformie B P spowodował, że właściwie zatrzęsło się całe B P. Koncern niesamowicie wielki, ogromny, globalny, światowy koncern.
Wielki, globalny koncern. Mhm.
Więc to są przypadki, które są, obserwujemy no, na świecie, zdarzają się. To, to nie tylko dotknęło nas. I zresztą nie z naszego powodu akurat, bo tutaj no, nieudacznik Talizman zrobił bardzo wiele złego. Ale wyszliśmy z tego problemu na poziom, który można już nazwać takich komercyjnych działań. Odzyskamy pieniądze, tu mamy już pewność i będziemy je reinwestować. I sądzę, że drugi raz taki sam przypadek się nie powtórzy, a poza tym nasze doświadczenie powoduje to, że mamy uruchomione mechanizmy kontroli i bardziej bezpiecznie analizujemy w sposób bardziej rygorystyczny partnerów.
Ale też wydobycie, tak?
Więc tak, wydobycie, poszukiwanie, wydobycie ropy naftowej, również na szelfie Morza Norweskiego, bo, bo takie są reguły w tym regionie stworzone przez Norwegów, że możemy z, z, zainwestować ponownie pieniądze, które włożyliśmy właśnie głównie w tamtym regionie.
Gaz łupkowy jeszcze jest w orbicie waszych zainteresowań?
Gaz łupkowy jest na tym samym poziomie, na którym był. Myśmy nigdy aktywnie nie uczestniczyli w tym temacie, jeżeli chodzi o inwestycje. Natomiast jeżeli chodzi o e, wspieranie e, programu rozwoju gazu łupkowego, zawsze. I bezpośrednio Lotos, i bezpośrednio ja, i moja organizacja, którą stworzyliśmy, Central Europe Energy Partners, z siedzibą w Brukseli. Bardzo wiele zrobiliśmy w tym kierunku, aby zasady, reguły związane z wydobyciem gazu łupkowego w Polsce były korzystne dla nas. To jeszcze wiele się w tym zakresie nie stało. Myślę, że więcej w Unii, bo już jest większa przychylność, mniej u nas, jeżeli chodzi o regulacje jeszcze, ale małymi krokami do przodu. Natomiast firmy, które mają pieniądze, powinny się tym zajmować. My nie mamy koncesji na gaz łupkowy i nie stać nas na inwestowanie w nowym kierunku, którego nie znamy i nie mamy wiedzy w tym zakresie. W Polsce nie ma wiedzy na temat wydobycia gazu łupkowego, a firmy, które tutaj są zainteresowane, żeby poszukiwać, wydobywać, powinny mieć bardziej sprzyjające, atrakcyjne warunki, możliwości, żeby mogli tu właśnie lokować swoje interesy i, i swoje pieniądze.
Panie prezesie, na koniec krótko jedna rzecz, bo nowy minister skarbu zapowiada specjalny nadzór nad spółkami Skarbu Państwa. List, lista dwudziestu największych spółek, Lotos pewnie na tej liście będzie. I co to będzie oznaczało w praktyce?
Nie wiem. Nie wiem, jak, jak, jak dowiem się dokładnie, to, to będę wiedział, ale, nie, ale, ale niczego nie, nie, nie.
Z gazet pan się dowie? Czy z radia?
Tutaj komunikacja na pewno jest i będzie odpowiednia, ale my mamy swoje sprawy na dzisiaj związane z operacyjnym rozwojem firmy, program Efektywność Rozwój, który wczoraj ogłosiliśmy. To nie jest program, który zaczynamy realizować od wczoraj, tylko od grudnia i jak gdyby tak operacyjnie po skończeniu programu dziesięć plus naturalnie rozwijamy się i realizujemy, mamy na odpowiednim poziomie jeszcze rozwinięte projekty, więc zajmujemy się sprawami, którymi możemy się zajmować. A tutaj w regulacjach my jesteśmy spółką specjalnego przeznaczenia, istotną i giełdową, i istotną z punktu widzenia bezpieczeństwa energetycznego państwa, więc zdaję sobie sprawę, że odpowiednie reguły, które tworzy minister skarbu, które będą dotyczyły odpowiedniego nadzoru nad tymi istotnymi spółkami, po prostu będą bardziej klarowne, przejrzyste.
Ale też jesteście spółką giełdową.
A co w tym będzie, no to zobaczymy. Sądzę, że to będzie zgodne z ładem korporacyjnym i regułami funkcjonowania spółki giełdowej według reguł europejskich i światowych.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.